Bardzo ładnie.
A jako siódma przed Państwem zaprezentuje się drużyna z Zespołu Szkół Kształcenia Ustawicznego w Rzeszowie. Drużyną tą dowodzić będzie sekcyjny Mateusz Żurawski. Zapraszamy.
O. Ej, czekaj, przesuń się.
Drużyna, z którą przygotowała turnieju podpułkownik Marek Warś. Serdecznie witamy i gratulujemy.
Ślicznie im to wyszło.
Tak jak wspomniałem na początku przy prezentacji Zespołu Szkół Technicznych, jest to drużyna drugiej szkoły Zespołu Szkół Kształcenia Ustawicznego, gdzie szkoła prowadzi klasę o profilu wojskowym.
Tu szereg lewo, wrót!
Pięknie.
Na prawo, chodź!
Tu w sali jest zastępca dyrektora, pan Maciej.
Panie pułkowniku, dowódca pododdziału sekcji Żurawski melduje pododdział z dziesiątego liceum na czwartym turnieju musztry.
Na sali jest obecny i trzyma kciuki za swoją drużynę, za swój pododdział wicedyrektor pan Maciej Dziedzic.
Baczność! Lewo! Rozejść się! Baczność! Do szeregu według wzrostu! Zbiórka!
Zespół Szkół Kształcenia Ustawicznego, jak i Zespół Szkół Technicznych
Pięknie.
Pocznij!
w Rzeszowie i inne szkoły mają podpisane porozumienie
Baczność! Pierwszy szereg krok na wprost! Marsz!
ze Związkiem Strzeleckim w Rzeszowie, jak i również z poszczególnymi batalionami dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich.
Tył! Wrót! Pocznij! Baczność! Pierwszy szereg krok na wprost! Marsz!
Pięknie.
Tył! Wrót! Pocznij! Strzelec Jokic! Wystąp!
Ja przypomnę, bo,
Prawo! Wrót! Tył!
bo są wśród nas żołnierze Armii Krajowej, że dziesiąte Liceum Zespołu Szkół Kształcenia Ustawicznego opiekuje się na każdej uroczystości, wystawiają poczet sztandarowy sztandaru Armii Krajowej Okręgu Rzeszów.
Wrót! Prawo! Wrót! Tył! Wrót! Lewo! Wrót! Lewo! Wrót!
Ostatnio było uroczystości trzeciomajowe i ten, te dwa sztandary, sztandar, który prezentuje zawsze dziesiąte L O, jak i również sztandar Armii Krajowej Bojowych, którą prezentuje zawsze Zespół Szkół, Zespół Szkół Technicznych w Rzeszowie.
Oddawanie honoru! Krzyż! Oddawanie honoru! Krzyż! Oddawanie honoru! Krzyż! Stop!
Tak ćwiczyliśmy.
Najbardziej znane szkoły tu w Rzeszowie, ze względu na to, że jak najczęściej
Szereg wilkom! Wystąp!
On ma czarny beret?
Prawo!
się prezentują jako
Wrót!
Mi się zdawało, jakby miał czarny beret.
pododdział, jako szkoła, jako strzelcy.
Tył! Wrót! Prawo! Wrót! Tył! Wrót!
Trzy razy było ćwicz.
Tył!
Czemu ci?
Wrót! Oddawanie honoru! Krzyż! Oddawanie honoru! Krzyż!
Dowódca tutaj pododdziału, sekcyjny Mateusz Żurawski, to jest tegoroczny maturzysta.
Oddawanie honoru! Krzyż!
Mamy nadzieję, że dobrze mu poszło.
Stop!
Teraz ma kolejny egzamin dojrzałości.
Szereg niskie! Wystąp! Prawo! Wrót!
To jebo jak łysy grzywką tamtym.
Lewo! Wrót! Tył! Wrót! Lewo! Wrót! Prawo! Wrót! Tył! Wrót! Oddawanie honoru! Krzyż!
Taką ciekawostkę Państwu powiem, że
Oddawanie honoru! Krzyż!
do szkoły Zespołu Szkół Kształcenia Ustawicznego, klasy o profilu wojskowym trafiają nie tylko uczniowie z Rzeszowa czy z Podkarpacia, ale również z ościennych województw.
Oddawanie honoru! Krzyż! Stop!
Z lubelskiego, zamojskiego, sandomierskiego, także że naprawdę
Baczność!
wspólnie,
Prawo! Wrót!
wspólnie robimy dużo, żeby, żeby właśnie ta obronność i, i zagadnienia obronności i wojskowości
Pocznij! Baczność! Szereg w lewo!
Rzeszowa jak w najlepszym, największym zataczała.
Wrót! Pocznij! Baczność!
Zajebiście.
Bójki w prawo! Wrót! W lewo! Wrót! Pocznij! Baczność! Do dwóch! Chodź! Raz, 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 dwa! Górki w prawo! Wrót!
Przeciw.
Za mną! Marsz!
W Zespole Szkół Kształcenia Ustawicznego jest dwie klasy,
Popatrz.
O, patrz tu.
wiersze o profilu wojskowym.
Nagrywać to.
Także, że praca wychowawców, opiekunów dyrekcji jest też widoczna.
Pięknie.
Powiem, że w Zespole Szkół Kształcenia Ustawicznego lekcje, zajęcia prowadzi również pan generał Stanisław Mińską, dawny już przez panią.
Baczność! Na prawo!